W rolce dwudzieste czwarte Prawo władzy według Roberta Greene mówiłem o tym, że obecne czasy sprawiły, że władza funkcjonuje na zasadzie średniowiecznego dworu i warto poznać prawa, w jak takim dworze funkcjonować. Format krótkiego wideo nie pozwala na to, żeby te prawa przedstawić, ale w dłuższym wideo można już to zrobić. Przejdźmy więc przez piętnaście praw polityki dworskiej według Roberta Greene. Nie rób czegoś ostentacyjnie, czyli tak, żeby inni zwrócili na ciebie uwagę. Jak mówisz o tym, co robisz, to im bardziej ludzie zastanawiają się, czy na pewno robisz to dobrze. Jak popełnisz błąd, to wszyscy z przyjemnością wytkną ci twoją wadę, niszcząc twoją opinię. Z drugiej strony, jak będziesz robić wszystko dobrze i idealnie, to ludzie zaczną ci zazdrościć. Co prowadzi do zdrad, wrzucania ci kłód pod nogi i wyczekiwania na to, aż się potkniesz. A jak już się potkniesz, to pożrą cię żywcem. I to prawo od razu kłóci się z kolejnym prawem, które przedstawiam, czyli staraj się być zauważonym. Nie należy pokazywać się ostentacyjnie, ale jednocześnie musisz zachowywać się tak, żeby inni widzieli twoją pracę. Gdy twoja praca nie jest widoczna, to nie awansujesz w hierarchii, bo osoba na górze nawet ciebie nie doceni. Jak coś sprawnie działa w cieniu, to sobie w tym cieniu działa i ty w tym cieniu zostaniesz. Musisz unikać bycia na świeczniku, ale musisz być zauważonym, by inni docenili twoją pracę. Pracuj na swój wizerunek i staraj się wyróżniać, unikając jednocześnie ostentacyjnego działania. Subtelne wyróżnianie się jest celem twojego działania. Nie wchodź szefowi w cztery litery. Może się wydawać, że najlepiej jest ciągle komplementować swojego zwierzchnika. Jednak nadmiar powoduje, że pochlebstwo traci na wartości. Naucz się komplementować w sposób taki, który nie będzie podlizywaniem się. Najfajniejszy sposób to pochlebstwo pośrednie, czyli szef od innych dowiaduje się, że go chwalisz. Dostosowywuj swój język wypowiedzi do osoby, z którą masz do czynienia. Ja wiem, że w korporacji z każdym jesteś na ty. Jednak jeszcze nikt nie obraził kogoś tym, że odezwał się do zwierzchnika z większym szacunkiem. Nie bądź posłańcem przynoszącym złe wieści. Niby to nie jest prawda, że złego posłańca się zabija, ale lepiej być dobrze kojarzonym niż źle. Dlatego zawsze unikaj przynoszenia złych wieści. Lepiej, żeby tą rolę odegrał kolega. I to prowadzi nas do drugiego prawa, czyli do bądź źródłem przyjemności. Zawsze uciekamy od złego i nieprzyjemnego. Ludzi naturalnie przyciągają sprawy fajne i przyjemne. Zajmuj się tym, co sprawia u ludzi radość, dlatego zawsze przynoś szczęście i dobre słowo.
Dodatkowo zawsze dbaj o to, żeby przebywanie w twoim towarzystwie było przyjemnością. Dlatego nigdy nie przychodź nieświeży do pracy. Nie szukaj przyjaźni u swojego szefa. Szef nie szuka przyjaciela wśród swoich podwładnych. Szef chce mieć dobrego podwładnego, dlatego nie podchodź do niego tak, jakbyście żyli w zażyłych stosunkach. Nigdy nie krytykuj swoich przełożonych. Niby oczywista oczywistość, ale nigdy nie mów do szefa, że coś źle robi. Zawsze, gdy chcesz pokazać błąd, to rób to w sposób zawoalowany. Nigdy wprost. Zawsze w sposób pośredni i uprzejmy. I nigdy przy wszystkich. Może to wydawać się czymś oczywistym. Jednak często zdarza się, że konieczna jest jakaś forma krytyki. Brak reakcji czy udzielenia rady może stworzyć innego rodzaju ryzyko. Niemniej jednak, musisz nauczyć się przekazywania swych rad i krytyki w sposób możliwie jak najbardziej pośredni i uprzejmy. Bądź tym, co podnosi pozycję szefa, a nie tym, co tą pozycję burzy. Oszczędnie proś przełożonych o przysługi. Czasem szef pomoże ci bez problemu, a czasem będziesz musiał usłyszeć odrzucenie, a nic nie irytuje bardziej niż konieczność odrzucenia czyjejś prośby. Przełożony, odrzucając twoją prośbę, będzie czuć się źle i pojawi się u niego poczucie winy. O przysługi należy prosić możliwie jak najrzadziej i trzeba wiedzieć, kiedy przestać. A co najważniejsze, nie prosić o przysługę w imieniu kogoś innego, a tym bardziej przyjaciela. Nie żartuj z tego, jak ktoś wygląda, ani z tego, jaki ma gust. O gustach się nie dyskutuje. Jest to prawda stara jak świat. Niektórzy mogą być w danym temacie szczególnie przeczuleni, więc po co ryzykować? Nie krytykuj pracy innych. Nie pouczaj innych, jak mają coś zrobić. Zamiast krytykować, to dawaj innym subtelne uznanie. Krytyka zawsze wraca i buduje u innych zawiść. Zamiast budować sobie niepotrzebnych wrogów, lepiej jest budować sobie potencjalnych przyjaciół poprzez umiarkowany podziw. Nigdy nie wiesz, kiedy pomoc innego człowieka może być dla ciebie korzystna. Pamiętaj o samokrytyce. Niestety każdemu bez wyjątku woda sodowa potrafi uderzyć do głowy. Dlatego zawsze z tyłu głowy miej to, że nie jesteś idealny i zawsze możesz coś poprawić. Zawsze zadawaj sobie pytania, czy przypadkiem nie robisz czegoś źle. Może jesteś zbyt miły, może jesteś zbyt szorstki, może pracujesz za dużo, może pracujesz za mało. Na koniec zawsze przetrwają paranoicy. Warto lekką paranoję wykorzystać dla swojego dobra. Panuj nad swoimi emocjami. Tutaj głos oddajmy samemu autorowi.
Tak jak aktor w wielkiej sztuce, musisz nauczyć się płakać i śmiać na zawołanie. Oraz wtedy, kiedy wymaga tego sytuacja. Musisz być w stanie zarówno skrywać swoją złość i frustrację, jak i pozorować zadowolenie i zgodę. Musisz być panem własnej twarzy. Zawsze bądź na czasie. Bycie człowiekiem starej daty, który nie ukrywa zamiłowania do dawnych czasów, od czasu do czasu jest fajne. Jednak nie jest fajne bycie mentalnie tam zakorzenionym. Bądź na czasie z rozwijającą się technologią i nowymi trendami. Twój sposób myślenia musi iść z duchem czasów. Nawet jeśli jest to wbrew twoim odczuciom. Jak się nie rozwijasz, to się zwijasz. Szczególnie w naszych czasach, gdy rozwój cały czas przyspiesza. Udawaj, że wszystko przychodzi ci z łatwością. Nie sprawiaj wrażenia, że ciężko pracujesz. Jawna ciężka praca sprawia, że ludzie postrzegają cię jako osobę, która wypracowała swój talent zamiast go posiadać. Talent musi ujawniać się naturalnie i bez wysiłku. Wtedy ludzie będą widzieli w tobie geniusza. Lepiej być postrzegany jako geniusz, a nawet jako farciarz, niż jako osoba, która na wszystko poświęca masę wysiłku. Ukrywanie tego, że ciężko pracujesz, wymaga jeszcze większej energii i pracy niż normalnie. Więc jeśli chcesz wiedzieć więcej o tym, jak mieć wysoki poziom energii, to zapraszam do wideo, co robię, aby cały czas mieć dużo energii. Link do wideo wrzucam na ekran po prawej stronie.